Nowoczesny transport w logistyce. Trendy i technologie. Logistyka, jaką znaliśmy jeszcze dekadę temu, odchodzi w przeszłość. Stare metody oparte na telefonie, e-mailu i stercie papierowej dokumentacji są nieubłaganie zastępowane przez inteligentne, zautomatyzowane i zrównoważone systemy. To już nie jest science fiction, to rzeczywistość, która dzieje się tu i teraz. Firmy, które adaptują się do tych zmian, zyskują ogromną przewagę konkurencyjną, podczas gdy te, które kurczowo trzymają się starych nawyków, ryzykują pozostanie daleko w tyle. Ten rozdział to Twoja mapa tej rewolucji. Nie jest to kolejna lista technologicznych gadżetów, ale strategiczny przewodnik, który pokaże, jakie technologie mają realny wpływ na efektywność, koszty i ekologię w transporcie. Poznaj nowoczesną logistykę i kluczowe trendy, które zdefiniują rynek w roku 2025 i w latach późniejszych. W sercu rewolucji logistycznej leżą dane. Zdolność do ich zbierania, analizowania i wykorzystywania w czasie rzeczywistym jest tym, co oddziela liderów od reszty stawki. Sztuczna inteligencja i uczenie maszynowe to dziś przede wszystkim inteligentne algorytmy, które analizują ogromne ilości danych, by podejmować decyzje lepsze i szybsze niż człowiek. System do optymalizacji tras nie tylko wyznacza najkrótszą drogę, ale w czasie rzeczywistym uwzględnia korki, pogodę i ograniczenia czasowe dostaw. Inny algorytm analizuje dane historyczne i prognozuje zapotrzebowanie na transport w danym regionie, pozwalając na prewencyjne pozycjonowanie floty. Korzyścią biznesową jest tu znacząca redukcja paliwa, eliminacja pustych przebiegów oraz zwiększenie niezależności i terminowości dostaw. Z kolei Internet Rzeczy i telematyka tworzą cyfrowy układ nerwowy łańcucha dostaw. To są sieci czujników umieszczonych w wjazdach, na naczepach, a nawet na poszczególnych paletach. Sensory w chłodni na bieżąco monitorują temperaturę ładunku i wysyłają alerty w razie nieprawidłowości, a czujniki na osiach informują o zużyciu opon. Daje to pełną kontrolę nad towarem, bezprecedensowe bezpieczeństwo i zdolność do natychmiastowego reagowania na problemy. Równie istotna jest cyfryzacja dokumentacji. Era papieru dobiega końca, a zastępują ją scentralizowane, chmurowe platformy do zarządzania transportem oraz cyfrowe dokumenty, takie jak ECMR. Kierowca potwierdza odbiór towaru na tablecie, a dokument jest natychmiast widoczny dla wszystkich stron transakcji. Dramatycznie przyspiesza to przepływ informacji i gotówki, eliminując błędy i oszczędzając czas oraz pieniądze.
Podczas gdy dane i cyfryzacja są mózgiem, automatyzacja to fizyczna siła, która wykonuje pracę szybciej, taniej i bezpieczniej. Choć autonomiczne ciężarówki to wciąż przyszłość, już dziś mamy do czynienia z zaawansowanymi systemami wsparcia kierowcy i technologią platooningu. W perspektywie kilku lat przyniesie to radykalną redukcję kosztów pracy i zwiększenie bezpieczeństwa. Rewolucja na ostatniej mili, czyli najdroższym i najbardziej skomplikowanym odcinku dostawy, jest z kolei domeną dronów i małych autonomicznych robotów. Przyspieszają one dostawy miejskie i automatyzują czasochłonne zadania magazynowe. ZielonaLogistyka przestała być jedynie wizerunkowym dodatkiem. To strategiczna konieczność, której oczekują klienci i regulatorzy. Bycie eko zaczyna się po prostu opłacać. Pojazdy elektryczne wkraczają do transportu ciężkiego, oferując niższe koszty eksploatacji, zerową emisję spalin i cichą pracę. Ekologia to również inteligentne planowanie. Zrównoważony transport to także przenoszenie ładunków z dróg na kolej, czyli TransportIntermodalny oraz inteligentna konsolidacja ładunków, która pozwala unikać pustych przebiegów. Aby wdrożyć innowacje w swojej firmie, należy zacząć od audytu procesów i zidentyfikowania obszarów, w których traci się najwięcej czasu i pieniędzy. Następnie warto wprowadzać zmiany małymi krokami, na przykład wdrażając system telematyczny, który często przynosi największy zwrot z inwestycji na początku. Kluczowy jest także wybór partnera, a nie tylko dostawcy technologii, czyli firmy, która rozumie specyfikę biznesu i oferuje strategiczne wsparcie. Wielu przedsiębiorców zastanawia się, czy małą firmę stać na takie technologie. Odpowiedź brzmi tak. Nowoczesne rozwiązania często działają w modelu subskrypcyjnym, co eliminuje potrzeby dużych inwestycji początkowych. Największy wpływ na biznes ma obecnie cyfryzacja i umiejętność wykorzystania danych, które stanowią fundament pod dalsze innowacje. Automatyzacja niekoniecznie oznacza zwolnienia, ale raczej zmianę charakteru pracy na bardziej analityczną i zarządczą. Główne bariery we wdrażaniu nowoczesnych technologii to koszty, opór przed zmianą i złożoność integracji systemów. Nowoczesny transport w logistyce przestał być kwestią wyboru, stał się koniecznością, by przetrwać i dynamicznie się rozwijać. Opisane technologie to dostępne już dziś narzędzia, które pozwalają budować efektywny, transparentny i odpowiedzialny łańcuch dostaw. Firma, która zignoruje potęgę danych, automatyzacji i zrównoważonego rozwoju, wkrótce zostanie w tyle. Ta, która je mądrze zaadaptuje, zdobędzie przewagę konkurencyjną na lata. Rewolucja już trwa. Czas zająć w niej miejsce lidera. Chcesz wiedzieć więcej? Koniecznie zaobserwuj nasz kanał i wejdź na www.edutransport.pl. Zapoznaj się z naszymi branżowymi artykułami i szkoleniami online. www.edutransport.pl.